Hej, myślałeś kiedyś o tym, aby stworzyć sobie w domu, w domowych warunkach własne przynęty w różnych kształtach i kolorach pod method feeder lub pod zestawy karpiowe? Jeżeli tak, to ten film na pewno Tobie pomoże. W filmie koleżanka przedstawi Wam, jak wykonać własne przynęty w różnych kształtach.
Siemanko, w tym odcinku pokażemy Wam, jak zrobić przynętę w domu. Mamy tutaj y, kilogram boil mixa, będzie do zakupu w naszym sklepie. Wsypujemy cały kilogram. Następnie wbijamy osiem jajeczek od kurek. Potrzebujemy między pięćdziesiąt a sto mililitrów konserwantu do kulek proteinowych. Barwnik według uznania. U nas będzie różowiutko. Dokładnie wymieszać. Teraz trzeba wszystko dokładnie wymieszać do połączenia się składników. Jeśli macie takie małe jajka jak u nas i ciasto po wymieszaniu wygląda jeszcze w ten sposób, można dodać śmiało jeszcze z dwa, trzy, cztery jajka, żeby była lepsza konsystencja naszego ciasta. Według uznania można dodać też aromatu. W naszym przypadku to truskawka. Udało nam się uzyskać taką ładną konsystencję. Wygląda w ten sposób. Powinno być trochę klejące, ale nie za bardzo. Bierzemy sobie kawałek ciasta, odrywamy, robimy wężyka. Kładziemy wężyka na naszego rollera i machamy nim o tak. Gdy nasza paróweczka będzie wyglądała już tak pięknie, kładziemy ją na roller, nakładamy górną warstwę i machamy. Wychodzą nam z tego takie oto ładne kuleczki. Robimy takiego tak jakby wężyka z plasteliny. Yy, patrząc się na to, czy mamy malutkie kulki, czy duże kulki. Jak widać, tutaj będą duże kulki, to jest grubszy wężyk, a tutaj są mniejsze kulki, więc wężyk jest cieńszy. Do góry i rolujemy. I wychodzą nam piękne kuleczki. Z każdymi jednymi. Tutaj jak widać są większe kuleczki.
Następnie kuleczki, które przygotowaliśmy przedtem, wrzucamy do garnuszka parowego na kilka minutek, aż stwardnieją. Wrzucamy kuleczki, które przygotowaliśmy przedtem, do garnka na parę. One jak będą gotowe, będą zachowały się jak sprężynka. Są takie. Teraz będziemy robić ciasto dwukolorowe. Przygotowaliśmy wcześniej białe ciasto. Będziemy je mieszać razem z tym poprzednim czerwonym. Trzeba standardowo porobić węże z plastelinki. Takie dwa paski kładziemy na samym środku. Takie same dwa paski kładziemy koło siebie i z nich też dalej rolujemy dwa paski razem. Rolujemy na cieńszy paseczek. Takiego węża kładziemy na środeczku. Wkładamy. Robimy nasze piękne kuleczki. Nasze kuleczki są już gotowe. Zobaczcie, że są jak sprężynka. Kąpeczkę strzelają. Nasze kuleczki już są gotowe. Są mięciutkie. Jak sprężynka, jak żelki. Teraz wyciągamy nasze kuleczki po to, aby wyszła z nich wilgoć i żeby stały się bardziej trwałe. Wyciągamy je jakoś na pół godzinki, żeby ta wilgoć jednak cała odeszła, żeby nam się nie zepsuły w woreczku. Wsypujemy od razu nasze kolorowe, piękne kuleczki. Jeśli nie macie takiego garnka, to nic nie szkodzi, wystarczy zwykły garnek przykryć yy, gazą. I tak na gazie poukładać te kuleczki. Też tak samo dojdą jak na tym garnku.
Piękne, ładne kolorki. Gdy kuleczki nam już się wyparują, śmiało możemy je nakładać na igłę wędkarską, a z igły wędkarskiej na, ojejku, nie trafię, na włos. Prezentują się tak. Kolory kuleczek można mieszać do woli, smaki, aromaty można również mieszać do woli, kształty są też widać przeróżne. Nic tylko robić. Dziękujemy za obejrzenie filmiku. Zapraszamy do zakupu. Na pewno nie jedna rybka weźmie te wspaniałe kulki.
Hej, wszystkie niezbędne produkty do wykonania własnych przynęt wędkarskich znajdziemy na sklep rafish kropka p l. Na samym dole w kategoriach jest zakładka własne przynęty, produkcja, sprzęt i produkty. I tutaj są te właśnie specyficzne ro-, rollery do przynęt wędkarskich. Jest tego kilka rodzajów. Prawdopodobnie w ciągu kilku dni będzie więcej ro-, rollerów. Są takie bardzo malutkie, dziesięć milimetrów do przynęt method feeder. Są też większe do przynęt karpiowych, na przykład dwadzieścia dwa milimetry. Są różne kształty. Na razie jest cztery kształty plus jeden ten taki zwykły, optymalny, czyli zwykła kulka. E, w ciągu kilku dni będzie kształtów więcej. Na sklepie też są barwniki, są barwniki zwykłe, e, w jedenastu kolorach w zestawie oraz zestaw czterech barwników, e, fluo. Jak wiadomo, te kolory fluo są zazwyczaj skuteczniejsze. Jest też Boli Mix, czyli mieszanka do kulek proteinowych, do której tylko wystarczy dodać jajka, barwniki, konserwant i możemy mieć gotowe przynęty. Jest też olej rybny, który sobie możemy dodawać, jak i też konserwant do kulek proteinowych. Oczywiście do tych przynęt możemy sobie dodawać mielone szprotki, czy też inne dodatki.